Gdy jesteśmy zasypywani informacjami dwadzieścia cztery godziny na dobę, a media społecznościowe umożliwiają stały kontakt ze światem, łatwo jest poczuć przytłoczenie. Dlatego tak ważne, abyśmy wiedzieli, jak ograniczyć ekspozycję na przyjmowane treści. W ten sposób możemy chronić nasze zdrowie psychiczne. Poznaj kilka prostych działań, które pozwolą skutecznie zarządzać czasem spędzonym na bezrefleksyjnym przeglądaniu mediów społecznościowych. Ogranicz sprawdzanie wiadomości i przeglądanie mediów społecznościowych. Nie sięgaj po telefon od razu po przebudzeniu i przed snem. To momenty, kiedy jesteśmy najbardziej wrażliwi na oglądane treści. Wyłącz powiadomienia w aplikacjach informacyjnych i społecznościowych. Dzięki temu uzyskasz kontrolę, samodzielnie decydując, kiedy chcesz zapoznać się z nowymi informacjami, zamiast być stale rozpraszanym przez automatyczne powiadomienia. Trzymanie telefonu z dala od siebie pomaga zredukować nawyk sprawdzania powiadomień. Umieść telefon w innym pokoju i zwróć uwagę na to, jak z czasem zmienia się Twoje podejście do czasu wolnego. Jeśli jesteś rodzicem lub opiekunem, pamiętaj, dzieci powielają zachowania dorosłych. Jeśli zauważą, że potrafisz oderwać się od telefonu podczas ważnych momentów, będą to naśladować. Pokaż im, jak bezpiecznie korzystać z dostępu do treści i jak radzić sobie z nadmiarem informacji. Jeśli ty lub twoje dzieci odczuwacie przytłoczenie informacjami, znajdźcie czas na wspólną rozmowę. Omówienie tego, co widzieliśmy, może przynieść ulgę i zmniejszyć niepokój. Pamiętaj, że zdrowe zarządzanie korzystaniem z mediów społecznościowych jest kluczowe dla Twojego zdrowia psychicznego oraz zdrowia Twoich bliskich. Zachęcamy do wdrożenia tych prostych kroków, które mogą przynieść znaczną poprawę jakości życia.